Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim Państwa gościem jest doktorka Aleksandra Sarna, seksuolożka, psycholożka, psychoterapeutka. Dziś na Kozetce próbujemy położyć pana Marcina Romanowskiego, którego nie ma, którego służby, któremu służby pozwoliły uciec. Nie wiemy jeszcze dlaczego. Niektórzy mówią, że to świetny plan, dlatego że gonienie za Marcinem Romanowskim jest dużo korzystniejsze P R-owsko niż posiadanie go w więzieniu. Uwierzyłbym w to, gdyby go w ciągu dwóch tygodni złapali. Jeżeli go nie złapią w ciągu dwóch tygodni, to jednak będzie ucieczka. Zanim przejdziemy, to oczywiście pani doktorko, proszę powiedzieć, co można obejrzeć na pani kanale i dlaczego nasi widzowie powinni go zasubskrybować.
Aktualnie spóźnialscy mogą obejrzeć jeszcze odcinek o prezentach, natomiast jutro na kanał wjeżdża odcinek o osobach aseksualnych, czyli właściwie to, o co Państwo często prosiliście w komentarzach, a trzeba zasubskrybować, żeby niczego fajnego nie przeoczyć.
No właśnie, to i ja też polecę, szanowni państwo, felieton pani doktorki w, o, tutaj o tym, o wibratorach w numerze Krwawy Dyktator Piłsudski, a w środku odpowiedź na pytanie, kto wymyślił wibratory i dla kogo. I tu jest sensacja, wibratory zostały wymyślone dla mężczyzn. No i teraz moje...
Dokładnie tak, dokładnie tak było, także polecam lekturę, można się e, kilku ciekawych rzeczy dowiedzieć, a odważniejsi nawet mogą zastosować.
Próbować. A więc tutaj jest, szanowni państwo, Polska Kolumna Putina, to jest nasza nowość, nie ma jej jeszcze w papierze, ale można kupić i będzie wysyłana od przyszłego piątku, a już jest w papierze i można kupić i posłuchać, i audiobook. Zresztą audiobook pana majora Chedy też jest, Mistrzowie Kłamstwa. To jest dealer pani doktorki, dostarcza jej bardzo, ale legalne substancje odżywcze zwane sokami i owocami.
To prawda. Do tego cierpliwy i zgadza się na robienie dziwnych mieszanek.
No, no właśnie. No więc moje pytanie brzmi, Marcin Romanowski, reklamowany jako świecki zakonnik, no właśnie, to, to, to kim jest tak, to jakby powiedzieć, co może pani powiedzieć na bazie tej ogólnej wiedzy o panu Marcinie Romanowskim? No poza tym, że chłop jest w tej chwili uciekinierem.
To znaczy ja generalnie niespecjalnie wierzę w tych takich naszych flagowych katolickich męczenników, szczególnie jak ta historia przestaje się kleić, bo albo wierzę w pewien system przekonań i postępuję zgodnie z nim, czyli w momencie, kiedy mm, między innymi ponoszę też konsekwencje własnych czynów, czyli w momencie, kiedy zakład karny albo inaczej areszt śledczy czeka, to po prostu grzecznie się zgłaszam, a nie uciekam. Także ja mam zwykle takie przekonanie, że w, w najbardziej katolickich odłamach fundamentalnych zwykle się dzieją najśmieszniejsze imprezy, na które nas niestety nikt nie zaprasza.
No właśnie, i to jest, ale to jest człowiek, który będąc jednak osobą publiczną, ucieczki to jest bardzo ciekawa rzecz, o której ja się dowiedziałem przy okazji pana Marcina Romanowskiego, że ucieczki przed wymiarem sprawiedliwości nie są karane. Więc karane są tym, że jak cię złapią, to cię nie puszczą.
No jak złapią, to nie puszczą i jednakowoż zazwyczaj ucieczka przed wymiarem sprawiedliwości jest traktowana jako okoliczność obciążająca. My tak też troszkę naiwnie zakładamy, a może nie naiwnie, że osoba, która jest niewinna, po prostu się chętnie zgłosi, złoży wyjaśnienia, podpisze się pod...
No to on nie, on nie, on, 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 on się nie ukrywał na zarzuty, on po prostu nie chce iść do aresztu.
No ale żeby iść do aresztu, to czy muszą być jakieś podstawy, więc widocznie tak, razu.
Znaczy w, w jego, w jego, ale w jego, w jego wypadku te, my w ogóle wszystko wiemy, no bo pan, pan, pan Tomasz wie, pan Tomasz Mraz pokazał, jak pan Marcin Romanowski nie dość, że ustawiał kontrakty, yy, zlecenia z Ministerstwa Sprawiedliwości, to na dodatek już jak było wiadomo, że idą badania, idą audyty, to jak się spotykał w grupie kilku osób z Ministerstwa Sprawiedliwości, uzgadniał zeznania, zastanawiał się, jak mataczyć, dosło- dosłownie tam padało.
Ja wiem, że my wszystko wiemy.
Kto się, kto się rozpruje, kto się nie rozpruje, czyli jakby to powiedzieć, sąd miał bardzo komfortową sytuację, bo
Dokładnie. Miał w tym wypadku wybitnie komfortową sytuację, bo wszystko miał na tacy. Natomiast ja zmierzam do tego, że pobyt w areszcie śledczym prawdopodobnie bardziej by pasował wizerunkowo do um, um, prawiczka, świeckiego zakonnika, męczennika obecnej władzy. To by było bardzo ładne i bardzo spójne, no ale cholera, oni nigdy niczego nie potrafią zrobić dobrze. No to uciekł.
No proszę zauważyć, jaki to byłby piękny, spójny obrazek. On by się tam mógł modlić, mogliby sobie z księdzem Salcesonem grypsy wysyłać. To nie miało wad wizerunkowych, rzecz jasna.
No właśnie i to jest, ale to jest yy, pytanie, no bo to, jak widać nie każdy, jak patrzyłem na niego, ja go nawet kiedyś poznałem, bo to był kolega Przemka Wiplera, z czasów, kiedy Wipler kolegą moim był. Yy, I znaczy Wipler mówił o nim per przyjaciel, yy, takie, powiem tak, było bardzo nieostrożny z wiedzą, na przykład yy, podzielił się wiedzą z Przemkiem Wiplerem, który głosił mniej więcej siedem do dziesięciu dni przed zatrzymaniem Leppera, że zatrzymamy Leppera, zeżremy samoobronę, będziemy rządzić cztery lata, potem zrobimy wybory, które wygramy i będziemy rządzić wiecznie. Chodziło o PiS, no i potem się okazało, że no nie zatrzymali Leppera, bo się wszystko wywaliło. Próbowali ścigać za ten przeciek Janusza Kaczmarka. No ja byłem żywym dowodem, no bo słyszałem to po prostu z ust tego, no więc nawet Przemuś był na tyle nieostrożny, że w, że w swoich piwnych, bo ma takie fajną ksywę Piwler, w swoich piwnych wynurzeniach nawet wskazywał źródło swojej wiedzy, że właśnie zatrzymamy Leppera, bo mi Marcin powiedział, że będziemy zatrzymywać Leppera. Się pytam, coś ty taki, mówię, skąd ty masz taką wiedzę? Więc facet na pewno nieostrożny. Natomiast co jest w nim? To jest typowy pisowiec, to jest fanatyk religijny. Co pani w nim widzi? Na bazie tego oczywiście, co można powiedzieć.
Tak naprawdę typową pisowską hipokryzję z takim fanatyzmem religijnym wyłącznie na pokaz. Więc ja bym się absolutnie nie zdziwiła, gdyby do tej <clears throat> fasady świeckiego zakonnika pan Romanowski jednak tam stukał jakieś panienki albo niekoniecznie panienki na boku. No bo albo wierzę w pewien określony światopogląd i konsekwentnie postępuję zgodnie z nim, albo uciekam przed wymiarem sprawiedliwości.
No właśnie.
Nie ma opcji pośrodku, nie? Tu nie ma takiej opcji, że mogę to i to ze sobą jakoś pożenić, no bo to jest właśnie klasyczna, klasyczna krzyżówka chuja z butem. Wychodzi fantastyczny chujobut, ale po co to komu?
To niech mi pani powie, no właśnie, jakim człowiekiem, bo znamy jego podejście do uczciwości, no bo chłop się zgodził ustawiać konkursy. Chłop się, kiedy, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku nie dostał mandatu poselskiego, to zamówił analizę za pieniądze podatników. Dlaczego jego łapówki, którymi próbował przekupić poprzez dawanie tych wozów strażackich w różnych gminach, dlaczego to nie zadziałało? Więc no umówmy się, to nie jest głupi facet, więc on sam rozumie, że dopuścił się defraudacji, tylko z jakiegoś powodu.
Znaczy, to jest głupi facet. Właśnie problem polega na tym, że to jest głupi facet. No nie trzeba być wybitnym myślicielem, żeby zauważyć, że defraudacja jest defraudacją, bo tu naprawdę średnio ogarnięty przedszkolak rozumie przykazanie nie kradnij. Więc ym, naprawdę nie trzeba wybitnego I Q, żeby to w jakikolwiek sposób zrozumieć. Natomiast ten głupi facet już parę razy w życiu dowiedział się, że nie warto chlapać ozorem. Że biznes, a szczególnie biznes nielegalny, nie tylko lubi ciszę, ale wręcz tej ciszy wymaga. Ale ten, jak niejaki Andrzej Duda, kompletnie nie uczy się na własnych błędach, nie wyciąga wniosków, nie wprowadza w życie planu drugiego poprawionego. Na zasadzie, okej, młody byłem, głupi, chlapnąłem, komuś komu ufałem, teraz już wiem, że w lewiźnie nie można ufać nikomu. Ale on się tego nie nauczył. Nie nauczył się też, że to, co jest istotne dla jego elektoratu, być może również przyszłego, bo jak wiemy, <clears throat> to, że poszukują nas, nas areszty śledcze, wcale nie sprawia, że mamy przerąbane w wyborach. Nie? Widzę Wąsik, Kamiński, nasi wspaniali europosłowie. Natomiast on nie wziął pod uwagę, że pójście do tego aresztu mogłoby mu się wizerunkowo właśnie cudownie opłacać, bo miałby dwa tygodnie gości pod aresztem w obronie męczennika za wiarę, bo pisowcy to potrafią cudownie obrócić właśnie na nie podejrzanego o kradzież, tylko męczennik za wiarę. I po dwóch tygodniach sprawni koledzy przywróciliby mu wolność. Bo prawdopodobnie tak by się ta historia skończyła. Na razie to, co zrobił dobrze, no to w jakiś sposób pokazał nieudolność służb czy nieudolność policji, no bo jest poszukiwany i na razie się nie znajduje.
A, ale znaczy ja mam wrażenie, wiedzę nawet, bo to już nawet nie jest wrażenie, wiedzę, że mu pozwolono zniknąć.
No, jeżeli mu pozwolono zniknąć, to to tym bardziej nie za dobrze świadczy o władzy w Polsce.
Tak, znaczy niektórzy w tej chwili próbują e, bronić e, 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 służb, twierdząc, że no zobaczcie, ucieczka Romanowskiego generuje dużo większe straty wizerunkowe dla PiS niż gdyby był w areszcie męczennikiem.
No, w jakiś sposób tak, ale jednocześnie generuje totalne straty wizerunkowe dla Koalicji Obywatelskiej, której elektorat ma za złe opieszałość w rozliczaniu pisowców z przestępstw. Nagle łapią pisowca z takiej trzeciej ławki, no bo umówmy się, Romanowski to żaden frontman mm, pisowskiej polityki,
Wiceminister Sprawiedliwości jednak.
ale żaden frontman. To pamięta wiceministrów, żaden frontman. I jeszcze pozwalają mu uciec. No, no ja cię proszę, no. To nie wyjdzie.
No to co może pani powiedzieć o Marcinie Romanowskim?
Szczególnie, że strona pisowska oceni ucieczkę Romanowskiego, że no
Jako sprzeciw obywatelski, to już znam legendę.
biedny chłop, który ucieka przed stalinowsko-opresyjnym aparatem Tuska. Tam ruskim albo niemieckim, zależy jak prawicy powieje, no bo oni tak <laughs> raz tu, raz tu. A Romanowski jest po prostu hipokrytą, który kradnie w polityce, bo mógł, bo wygodnie, bo łatwo. No jak się sprawa rypła, to zwiał.
No właśnie, i to jest pytanie takie właśnie, że elektorat oczywiście rozgrzesza, oni to ładnie przedstawili, że to jest sprzeciw obywatelski wobec politycznego aresztowania.
Dokładnie. Więc Romanowski w każdej sytuacji w jakiś sposób ten swój wizerunek broni, no ale <clears throat> siedzenie bardziej by pasowało, pasowało do jego wizerunku, który sam stworzył i sam podtrzymywał.
No i pytanie jest takie, bo człowiek katolik, bo to też jest takie moje pytanie, jak to jest, że ludzie deklarujący, bo tam jest wiązany z Opus Dei, tam są naprawdę bardzo takie surowe zasady. Mnie ciekawi to, że ktoś podejrzewa, że nie mogą go ukrywać. Mnie się wydawało zawsze, że to są naprawdę tacy ludzie, którzy, dla których będzie to raczej powód, żeby faceta relegować, tym bardziej, że nie mówimy o procesie politycznym, oni sobie mogą opowiadać co chcą, ale tam wszystko jest jawne. Jego linią obrony jest to, że myśmy uchwalili sobie ustawę, że w zasadzie możemy wszystkie te pieniądze rozdawać dowolnie, więc się odwalcie od nas.
No tylko, że ta linia obrony jest taka dosyć średnia, jeżeli chodzi o samo Opus Dei i ich katolicki fundamentalizm, no to rzeczywiście zamiast go ukrywać, wersja bardziej prawdopodobna jest taka, że wykluczą złodzieja ze swojego kręgu, ponieważ łamie dość fundamentalne przykazanie nie kradnij.
No, ale na to się nie zanosi. To jest takie ciekawe, że ci katolicy z PiSu mają takie, no już pomijam już kwestię takiego ośmieszającego, o tym chyba powinniśmy zrobić rozmowę, że jak tego typu historia, jak na przykład ślub drugi Jacka Kurskiego, jak jego unieważnienie małżeństwa, notabene błogosławionego przez Jana Pawła Wielkiego, jak nazywają go katolicy, więc po prostu jakieś coś, co powinno po prostu bulwersować i bulwersuje tych prawdziwie wierzących, a z jakiegoś powodu e, Kurski chciał mieć to i nawet jak już dostał prawo, to mógł przecież zrobić jakiś taki ślub, którego kościelny mało kto zauważył w jakiejś małej salce, ale nie, on po prostu zrobił wy...
Nie, no on zrobił ten ślub na pełnej pycie. Mnie najbardziej rozczulał ten moment, jak ze świeżo poślubioną małżonką szli złożyć kwiaty na grobie państwa Kaczyńskich. Absolutnie ujmujące. Zawsze tak robię z okazji ślubów.
Nie, ale to jest, to jest...
Ale polski nie, polski katolicyzm w zasadzie właśnie taki jest. To jest bardziej konstrukt ludyczno-fasadowy niż coś, co jest związane z realną wiarą. I ja absolutnie zawsze będę szanowała ludzi, którzy są ideowi, no również ideowi religijnie, też sama od religijności wszelkiej jestem bardzo daleka, ale jeżeli w tym jest rzeczywista idea przekładająca się na zachowanie, wybory, wybory życiowe, tryb życia i tak dalej. Natomiast w Polsce jest takie przekonanie, że katolicyzm się dobrze sprzedaje, bo jeżeli jestem wierzący, To, to się tak ładnie nazywa efekt halo w psychologii. Czyli jak mam jakąś cechę nadrzędną, to inne cechy przypisuję automatycznie.
A to?
Więc jeżeli jestem bardzo wierzącym człowiekiem, no to jestem też uczciwy, dobry, empatyczny, wspaniałomyślny, warto mi zaufać. I politycy pisowcy bardzo chętnie z tego efektu korzystają, bo to jest efekt występujący głównie u starszego elektoratu. Im się to totalnie opłaca. A to, że za tym nie idzie rzeczywista postawa, no to, to już sobie wiemy w kuluarach. Jeżeli coś przesiąknie do opinii publicznej, czy przeniknie, to pewien fanatyzm współwyznawców bardziej każe traktować całą sytuację jak wielki spisek czy wielki zamach na pana Romanowskiego, a nie na to, że to jest mały skurwysynek, który postanowił się dorobić. No umówmy się, charytatywnie nie ustawiał tych przetargów. Tego się nie robi charytatywnie. Jeżeli to robił charytatywnie, no to jest jeszcze głupszy niż myślałam, a i tak myślę, że jest bardzo głupi.
To jest też autor, bo on jest tak kojarzony. Ja, ja zacytuję opinie pozytywne na jego temat. Marcin uchodzi za człowieka o mocnym kręgosłupie moralnym, przede wszystkim dlatego, że odważnie broni swojego tradycyjnego i konserwatywnego światopoglądu, co nie każdemu się podoba. To nie jest ktoś, kto mówi to, co inni chcą usłyszeć. On mówi to, co uważa za słuszne, niezależnie od konsekwencji. Mówi o Romanowskim, jego kolega z suwerennej Polski. Jednocześnie jest człowiekiem, który w sprawach merytorycznych potrafi rozmawiać i szukać porozumienia z każdym, choćby ponad bieżące spory. Tak było chociażby w wypadku ustawy Kamilka. Ta ustawa to miała być niby antyprzemocowa, tak podobno wylała po prostu gdzieś tam dzieci z kąpielą przysłowiowe, tak jak wtedy, kiedy władza po prostu chce się wykazać i robi ludziom pod publikę dobrze, zamiast zapytać się tych, którzy się tym zajmują od lat. No więc yy, czy coś ta, te charakterystyki yy, mówią?
Gdyby były prawdziwe, to podnosiłyby prawdopodobieństwo, że będzie potrafił dogadać się z kolegami z celi, bo będzie otwarty na nowe doświadczenia. Te charakterystyki nic nie mówią. To jest tradycyjne, pisowskie, wzajemne lizanie się po fiutach.
No więc dobrze, szanowni państwo, to jest nasza krótka charakterystyka Marcina Romanowskiego, wielkiego uciekiniera PiSu. To ja jeszcze tylko zadam pytanie, a pani uważa, że go znajdą?
Nie mam pojęcia, natomiast no, teoretycznie powinni, nie? Teoretycznie powinni, bo świat mały.
Ja, ja uważam, ja uważam, że jak oni do tej pory biorą list gończy w Polsce, a nie występują o nakaz europejski aresztowania, to, to, to tak na...
Dają mu czas.
No, bo, bo to, to jest moje zdanie. Polska kolumna Putina, przypominam, major Cheda, bardzo ciekawa książka człowieka, którego osobiście wydalił z Rosji Putin. No i oczywiście książka, przypominam też książkę Dealera, pani doktorki. No i koniecznie, koniecznie, szanowni państwo, żeby się zapisać u pani doktorki, bo tam, ile tam jest już subskrypcji? Ile? dziesięć?
Prawie, prawie dwanaście tysięcy.
Prawie dwanaście tysięcy, no ale wciąż za mało, szanowni.
Dużo za mało.
No,
Dużo za mało i dalej jestem zbulwersowana.
no właśnie, więc
Na, na tyle, że jednak nagram nowy odcinek.
no właśnie, szanowni państwo, więc mówimy do zobaczenia.
Do zobaczenia.